Ćwiczenie na wargi. Wargi wysuwamy do przodu w dzióbek, a następnie wycofujemy je w tył w uśmiech.
To proste, no ale to też masz tam określoną ilość, nie, tych osób, które mogą się wybrać.
Podczas ćwiczenia tempo może narastać.
To dobrze.
Ćwiczenie drugie. Wysuwamy wargi do przodu w dzióbek, następnie przesuwamy je w prawo i w lewo.
Mhm. Bardzo fajny pomysł. Tylko faktycznie technologię lepiej dostosować, bo to nawet podejrzewam, że wcześniej mamy teraz ten, ten program wideokonferencji, on jest naprawdę w świetnej, jest świetnie w obsłudze i myślę, że nie byłoby
W trakcie ćwiczenia tempo może narastać.
żeby to wykorzystać.
Należy jednak pamiętać, żeby tempo dostosowywać do własnych możliwości. Powodzenia! Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie.
Znaczy powiem Ci,